Mody projektanci również się zmieniają. Przecież to jest historia Karla Lagerfelda, który już nie pamiętam dla kogo na początku projektował, ale najpierw projektował dla, a potem się to zmieniało, aż był własną marką.
Mhm. Czyli kiedyś będziemy kupować Versace, co nie będzie w ogóle Versace.
Tak, ale wiesz, no dzisiaj kupujemy Gucci, które nie jest Gucci. Znaczy kupujemy, nie, <laughs> państwu życzę, żeby państwo kupowali, bo ja jakoś nie, ale tak, kupujemy Dolce & Gabbana, którego ani Dolce, ani Gabbana nie kreują, więc chyba. Więc wydaje mi się, że to jest już praktyka i w Saint Laurent przecież również ma swojego projektanta, a pozostaje brand i marka. Natomiast oczywiście ten projektant wnosi coś swojego, swoje spojrzenie na modę, ale jednak ci projektanci główni w takich brandach są wybierani według jakiegoś klucza i myślę, że nie działają w oderwaniu od rzeczywistości. Znaczy sądzę, że Lagerfeld chyba prowadził Chanel, tak mi się wydaje. Był ich projektantem, więc ja sobie nie wyobrażam, że ktoś, kto kocha garsonki i żakiety, przyjdzie projektować do Versace. Myślę, że będą po prostu szukać według innego klucza, nazwijmy to oględnie.
Mhm.
<laughs>
Bardzo ci dziękuję. Dla mnie to było niezwykle otwierające, że rozmawiam o modzie. To jest chyba moja pierwsza w życiu rozmowa o modzie. A tak jak mówisz, nie kupujesz sobie może Versace, ale dzięki tobie, bo jesteś wydawcą tej książki, mamy książkę Santo Versace Fratelli, prawdziwa włoska rodzina, gorąco polecam. A moim gościem był Oskar Błachut, wydawca. Dzięki.
Dziękuję wam bardzo i mam nadzieję, że ta rozmowa była ciekawa i będzie można sięgnąć po książkę.
A potem idziemy na zakupy.
Dokładnie.